Witam serdecznie w kolejnym odcinku naszych rozmów o edukacji. Ze mną standardowo moja mentorka matematyczna Monika. Cześć!
Cześć, witam Cię serdecznie.
Z tego co wiem, przygotowałaś dzisiaj dla mnie jakieś kreatywne zadanie.
E, tak, dzisiaj będziemy robić jedno z wyzwań matematycznych, które właśnie jest zawarte w innowacji, o której żeśmy rozmawiały ostatnio. E, I jest to taki mój as w rękawie na e, wszystkie dzieciaki, które e, nie są przekonane do matematyki, e, są po różnych trudnych doświadczeniach i to jest taki as z rękawa, który zawsze wyciągam na jedno z pierwszych zajęć, e, żeby przełamać lody, przełamać barierę. No i dzisiaj przetestuję, że tak powiem, <laughs> ten mój pomysł właśnie na Tobie. Jestem ciekawa, jak Ci się będzie pracowało i czy ci, czy Ci się spodoba.
Nasuwa mi się tutaj myśl matematyka dla opornych. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu.
No powiedzmy, <laughs> że tak.
Okej.
<laughs> Ale myślę, że jest to matematyka w takim cudzysłowie trochę dużym dzisiaj, ponieważ specjalnie dla Ciebie, zresztą tak też robię na co dzień, że jak przygotowuję dane zajęcia, dane materiały, to przygotowuję je pod konkretną osobę. Więc Tobie dziś darowałam działania matematyczne, bo śmiem twierdzić, że nie potrzebujesz ich ćwiczyć. Zresztą po, po minie wnioskuję, <laughs> że Cię to cieszy. Ale przygotowałam coś ciut innego, co zresztą też jest zawarte w innowacji, też bardzo fajnie ćwiczy nasze szare komórki. Zawarte co prawda w innym rozdziale, ale tutaj jakby połączyłam dwie rzeczy w jedną. Więc co, przechodzimy do ćwiczenia?
Próbujmy, działajmy, miejmy to za sobą.
Super. No to w tej innowacji może też pokażę, to jest ta książka, która się ukazała w ramach testowania właśnie tej innowacji Matematyka trzy i trzy czwarte. I właśnie z tej książki są te materiały, z których dzisiaj będziemy korzystać. Tu przygotowałam szablon, który nam pomoże zaczarować kartkę. Oczywiście, żeby ją zaczarować, musimy wykorzystać matematykę. Przygotowałam dla Ciebie specjalnie dwa pudełka, tak zwane stworki, potworki, tak żeśmy to nazwali z dzieciakami. Jedno jest dla fanów dinozaurów, a drugie o takie słodkie, kolorowe, różowe, z, z dedykacją dla osób, które by chciały taki domek. Więc co wybierasz?
Hmm. Biorę dinozaury.
A, dinozaury, okej. No to ja proponuję, żebyś sobie wylosowała pierwsze jajeczko.
Czary mary, hokus pokus.
Tak.
Jest jajo.
Otwieramy jajeczko.
I tam mamy karteczkę.
Czy mogę już?
Tak, ależ proszę bardzo.
Ale adrenalina.
Mhm. I co my tutaj mamy na tej karteczce?
Nie mam zielonego pojęcia.
No mamy numerek.
dwadzieścia trzy.
Mamy numerek dwadzieścia trzy. Jak popatrzymy na, tą, na ten nasz szablon, na magiczną, czarodziejską kartkę, to tutaj też możemy znaleźć dwadzieścia trzy.
Dokładnie.
Mhm. Mamy też kolor, kolor zielony, więc do tego użyjemy sobie zielonego e, ołówka, zielonej kredki. E, no i mamy jakieś dziwne znaczki. Tak jak obiecałam, dzisiaj nie będzie zadania matematycznego, nie będzie działań, ale mamy tutaj szyfr, z którego możemy skorzystać, aby odszyfrować ten fragment hasła. I teraz na tym szyfrze mamy dwie tabliczki. Jedna jest bez kółeczek, druga jest z kółeczkami. Oprócz tego jeszcze mamy tutaj taki kształt jakby po skosie i jedno kółeczko samo, w którym jest literka Z. Pod spodem mamy przykład zaszyfrowanego słowa właśnie przy użyciu tego szyfru. No i najpierw musimy wykombinować, o co w ogóle chodzi w tym szyfrze.
Okej.
Czy mamy jakiś pomysł? Jak on może działać?
To będzie to. Tak.
Mhm. Znaczy to może przyjrzyjmy się tutaj najpierw.
Aha, okej.
Bo mamy tak, słowo szyfr. Literka S oznaczona jest takim znaczkiem. I teraz pytanie, dlaczego S jest akurat takim znaczkiem, a nie innym? Jak ją znajdziemy tutaj, w tym szyfrze, to ona jest tutaj właśnie.
Mhm.
I teraz zobaczmy na, na to, co ona ma wkoło siebie.
No tak.
Mhm.
Okej.
Super.
Mhm.
Później jak popatrzymy, literka Z,
Mhm.
ona w tym szyfrze jest. Mhm.
Mhm. <laughs> Dobra.
Mamy to?
Y, Y, Y.
Mhm.
Szukam Y. Nie mam pojęcia, gdzie jest Y.
Znaczy tutaj patrzymy, na tą, na tą tabliczkę. Patrzymy, gdzie jest literka Y.
Na całość. Aha, tu.
Tak, tak, tak.
Ja myślałam, że tylko tu. I skupiłam się na szukaniu, e, rozrysowaniu.
Mhm. Tu, tu, tu mamy. I teraz mamy tak.
No, dobra.
Y ma taki znaczek. Jak zobaczymy, że ta literka Y jest tutaj, no to ona jest w takiej ramce.
Mhm. Okej.
Dlatego taki znaczek to będzie literka Y.
Mhm.
No i teraz już możemy spróbować przejść do tego, co jest tutaj na karteczce.
Dobra.
Mamy samo puste kółeczko, czyli co to będzie?
To będzie to.
Jaka literka?
Nie z.
Z, dokładnie. A teraz taki znaczek.
Bez kółeczka,
No.
czyli w którą tę tabelkę patrzymy.
T.
Mhm. I teraz patrzymy. Podłoga i, i prawa strona.
A.
A, dokładnie, czyli mamy Z, A i trzecia literka.
A. B.
Dokładnie. I te trzy litery wpisujemy jako hasło w krateczce numer dwadzieścia trzy kolorem zielonym. Czyli tutaj mamy.
Zap, tak?
No i losujemy następne. Proszę bardzo.
O, to nie ma tak łatwo.
Nie ma, nie ma. Krate, krateczek mamy trochę, sporo. Kartka jest dwustronna.
Dobrze. Jeszcze to polubię. Cztery.
Mhm.
Żółty.
Proszę bardzo.
Proszę, żółty. Z kółeczkiem. Z kółeczkiem, moja kochana M.
Mm, tylko tam mamy, na górze nie ma daszka.
Oj, przepraszam, J. J, tak, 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 dokładnie.
Mhm.
Ja cały czas J. Ok, J i bez kółeczka to będzie A.
Mhm.
Ja.
Tak, i mamy czwórkę. To szukamy czwórki. Jak nie ma tutaj, no to sprawdzamy na odwrocie.
Ach, tak, okej.
No i wyciągamy następne.
Dobrze. Co tu się będzie działo? To była piętnastka. Czy ja mogę sobie pojedynczo wpisywać odgadnięte litery? Czy ważne jest to, żebym zapamiętała ten ciąg wydarzeń?
Tak, pewnie. Nie, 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 nie. Tutaj, <clears throat> tutaj specjalnie przygotowałam to ćwiczenie w takiej formie, żebyś ty miała też coś dla siebie.
Okej.
Dzieci klasycznie mają po prostu działania na karteczkach.
Jak najbardziej.
Tutaj po prostu zrobiłam coś, żeby, żebyś miała też frajdę z tego, że coś się tutaj podziewa.
Uuu. Uuu. No to teraz to, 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 to dwadzieścia.
O, i czerwona, proszę bardzo.
Tak, czerwonego jeszcze nie było. No, powiem ci, że zaczynam się w to wkręcać.
Bardzo mnie to cieszy.
Uuu, <clears throat> osiemnaście. Czerwony. osiemnaście czerwony. Tu.
Czy mogę mieć teraz do Ciebie pytanie, zanim będziemy działać dalej?
No.
Czy przyjechałaś tutaj dzisiaj zmęczona, czy wypoczęta?
Bardzo zmęczona.
A jak się teraz czujesz?
Yy, powiem ci szczerze, że zaczynam się skupiać coraz bardziej nad tym i zależy mi nad tym, żeby wykonać dobrze zadanie.
Super.
No, naprawdę. Zaczęłam się wkręcać, wiesz, o co chodzi?
<laughs> Wiem, wiem.
I nie chcę popełnić błędu. To jest też to.
Super.
Bo tutaj chodzi mi o to głównie, że yy, chciałabym odga- odgadnąć hasło.
No właśnie, no właśnie.
Bo próbuję, próbuję, już nie obchodzą mnie te numerki.
Mhm.
Już mam gdzieś tą sekwencję numerków i tego kodu, tylko idę w to, jak to wszystko później się połączy. Naprawdę nie spodziewałam się, że w tym wieku spodoba mi się matematyka.
Ja powiem też dwa słowa, jeśli chodzi o matematykę, bo dzisiaj tutaj nie widać tej matematyki. Zrobiłam to celowo, żebyś miała też frajdę właśnie <laughs> z rozszyfrowywania.
Dziękuję. To ci się udało.
Ale propozycja dla dzieciaków, <clears throat> która jest zawarta w książce, to jest propozycja działań po prostu. Tutaj w publikacji są przykłady akurat do, do działań w zakresie bodajże dziesięciu. To jest tak na, na dobry początek. Bo najważniejsze jest to, żeby tą magiczną kartkę zacząć od czegoś, co nie jest, nie sprawia dziecku jakiejś bardzo dużej trudności. Bardziej chodzi o to, żeby um, skoncentrować się na tym, że matematyka może być fajna, miła i ciekawa. I temu jest dedykowana magiczna kartka. Więc możemy tam dać dowolne działania. Zasada jest tylko taka, że pilnujemy się kolorów. Na stronach poprzednich jest na przykład sposób kolorystyczny, czyli jest pokazane, który przykład w jakim kolorze powinien być, aby później nam wyszła magiczna kartka. O co chodzi z tą magiczną kartką, to będzie na koniec. Jak tutaj e, koleżanka się <laughs> dokończy bawić. <laughs> Na razie, na razie tutaj pracuje zawzięcie, więc, więc niebawem skończy. Ale tutaj mamy właśnie szablon, jak przygotować kolorystycznie i tak naprawdę to mogą być dowolne działania, dowolne wyniki, byleby były wpisane w danym konkretnym kolorze i wtedy już nam wyjdzie.
Co mnie tu czeka? Numer osiem. Zielony. I zaczynamy od W, O, S, T.
Pięknie! Możemy pokazać, jak pięknie kartka już jest wypełniona. Mamy całą karteczkę wypełnioną. I to z dwóch stron. Tadam!
Dokładnie.
<laughs> dwadzieścia cztery przykłady rozwiązane.
Pięknie. Jestem z siebie dumna.
Gratuluję, ja również, ja również.
Ale coś czuję, Monika, że to nie jest koniec.
Ale rzeczywiście, że nie, bo i ta kartka już ma wszystko, czego potrzebuje.
Czyli już ją zaczarowałyśmy matematyką. Teraz tylko jeszcze kilka kroków musimy wykonać i dopiero będą czary. Tylko mam propozycję, tak samo jak w czasie zajęć, po pewnym jednym wykonaniu zadania sprzątamy, żeby było miejsce, więc poprosiłabym Cię o pomoc, żebyśmy po prostu to powkładały. Może być tak, jak, tak jak jest, tak, powkładamy do pudełka.
Tak, o, nie, dobrze, jak najbardziej.
No i pudełko stworek, potworek dinozaurowy jest już nakarmiony. E, Tutaj dodam jeszcze, że w tym pudełku z kolei mamy takie malutkie kopertki. Akurat teraz wyciągnęłam tą, mamy taką, takie malutkie kopertki, które kryją też właśnie takie karteczki. E, tak, e, i to jest właśnie coś, co elementy, w jaki sposób możemy uatrakcyjniać dodatkowo ćwiczenie dla dzieci. E, jeśli na przykład albo na samych karteczkach e, przykleimy jakąś naklejkę z ulubionymi postaciami dziecka, e, czy właśnie na takie kopertki, czy do tych jajeczek, które <clears throat> losujemy, wyciągamy, można tam też coś wrzucić, tak? Jak mamy dziecko, które tak średnio przepada za matematyką, a chcemy je przekonać do tego, że matma może być ciekawa i fajna, to możemy tam jeszcze coś dorzucić innego i na przykład później zrobić nawet taki duży plakat, tak? Gdzie będą postacie, które dziecko lubi i też będą te właśnie działania matematyczne, które, które dane dziecko wykonało. Więc powstaje też później w głowie taki też obraz, coś co lubię, z czymś, co do tej pory mi tak trochę przeszkadzało. I dziecko zaczyna się bardziej przekonywać do matematyki, tak? Przestaje mu się, przestają mu się działania matematyczne negatywnie kojarzyć. No ale dobra, już się nie chcę trzymać w niecierpliwości, więc może zacznijmy, przejdźmy do, do części następnej.
Jest kolorowo, tęczowo.
Jeśli chodzi o zajęcia, ja lubię korzystać z instrukcji, bo dzieci też w taki sposób rozwijają swoje umiejętności, więc możemy też przetestować, na ile dla Ciebie instrukcja w ogóle będzie czytelna. Więc tutaj wrócę do tej publikacji. Tutaj dodam, że mamy wszystkie, wszystkie ćwiczenia wytłumaczone, wszystkie kroki krok po kroku wyjaśnione, ale na kartce z różnymi wynikami, tak, które, które są z tymi podstawowymi przykładami, to na co my będziemy zwracać uwagę, to na kolory, bo kolory są takie same. Czyli jeśli na ściądze tutaj, na instrukcji coś jest w kolorze czerwonym, to u nas też tam będzie napis w kolorze czerwonym. Czyli patrzymy. Pierwsze, czyli mamy wyciąć w koło uzupełnioną, zaczarowaną kartkę, czyli po prostu wycinamy po linii cały ten prostokąt. Tu akurat wycięcie tej kartki jest istotne, żeby było bardzo równie, jak najrówniej się da. Ale wiadomo, że najczęściej dzieciom daję, żeby sobie wycięły e, tak jak, jak wytną, tak będzie dobrze. Zawsze się da to, to poskładać, zaczarować. E, no, ale wiadomo, im jest równiej, tym, tym efekt później będzie łatwiej, łatwiejszy do uzyskania. E, ale nawet dzieci, które mają trudności grafomotoryczne, jak wycinają, też nie ma najmniejszego problemu. No i teraz mamy wycięty, tak jak tutaj mamy w pierwszym, pierwszym kroku instrukcji. W drugim kroku mamy informację, że patrzymy na stronę z trójkątem i mamy rozciąć wzdłuż przerywanej linii, czyli tutaj mamy taką przerywaną linię i wzdłuż tej linii musimy rozciąć.
Mhm.
Tu mam na to taki patent, że zginamy sobie po prostu na pół w miarę równo i możemy sobie po prostu naciąć. Ważne jest to, i na to też warto zwrócić uwagę, jak się robi to ćwiczenie z dzieckiem, żeby nie wyciąć prostokąta całego, ponieważ tu ma powstać taki języczek. Z jednej strony jest linia przerywana, z drugiej strony linia ciągła, więc tam przeciąć nie możemy.
Okej.
No i teraz będziemy zginać kartkę zgodnie z instrukcją. No i patrzymy. Patrząc na stronę z trójkątem, zagnij powstały język do tyłu.
Mhm.
Mhm. I ma nam powstać coś takiego, czyli ma nam wyjść, o właśnie, idealnie. Mhm. I patrzymy na następny krok. Wystający po lewej stronie kwadrat zagnij do przodu. Mhm.
Mhm.
Super. Tutaj możemy, jak, jak zginamy, możemy spróbować sobie, nawet jak coś nie jest do końca równiutko, możemy to trochę naciągnąć, żebyśmy próbowały.
A odczytujemy te słowa w międzyczasie sobie? Czy...
Zaraz, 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 to, to na końcu, to na końcu.
A, okej. Dobra.
O, możemy zwrócić uwagę, że już nam powstała kolumna zielona.
Z zielonych.
Mhm. Tutaj też z dziećmi, jak wykonuję to ćwiczenie, też zwracam uwagę na pojęcia takie jak kolumna, jak wiersz, więc nabywamy też kolejnych, kolejnej, kolejną wiedzę. Spójrz na prawą kolumnę. Mamy pole czerwone, żółte, czerwone, czerwone, zielone, czerwone. Mhm. I mamy zagnij prawą kolumnę do tyłu. Mhm. I teraz patrzymy, oj, przepraszam, na następną.
Dlaczego nie można było iść na łatwiznę?
Mhm. Dokładnie. No i teraz nasza zaczarowana magiczna kartka jest już prawie gotowa. Potrzebujemy do ostatniego kroku kawałka taśmy. Już szukam teraz, początek taśmy mi się tutaj schował.
Jak zawsze.
<laughs> Tak, one tak lubią się chować.
One tak lubią.
I teraz jak będziemy sklejać, to bardzo ważne jest to, żebyśmy skleiły bez pola pod spodem. Czyli nawet jakby coś było nie tak powycinane czy coś, zawsze można tą karteczkę trochę naciągnąć, byleby nie złapać pola pod spodem. <clears throat> Czy już teraz jak popatrzysz na tą kartkę, na to na razie na tą zieloną stronę, czy widzisz, co, co ci tutaj wyszło?
Ciekawość, zabawa, odkrywanie.
Super, dokładnie. E, tutaj dla Ciebie ułożyłam hasła, które według mnie są bardzo istotne, jak właśnie coś robimy, czegoś się chcemy nauczyć, tak, to żeby właśnie te elementy się pojawiały. Tak, dzisiaj właśnie w formie zabawa, zabawy i odkrywania. Możesz odwrócić, zobaczyć jeszcze.
Muszę ci przyznać, że byłam bardzo sceptycznie nastawiona do tego zadania, ale z czasem faktycznie zaczęłam czuć tą ciekawość, co będzie dalej.
Mhm.
No z tą zabawą, no to wiadomo. <laughs> Ale odkryłam też hasło, z czego jestem bardzo dumna. Dobra, niebieski. Radość, przyjemność, chęć.
Super. No to teraz mam tylko pytanie ze stu punktów. Były cztery kolory kredek, a mamy tylko zieloną i niebieską.
Mhm.
No to pytanie, gdzie się pojawiła czerwona i zielona?
Pod spodem?
Szukamy.
Mhm.
No właśnie, one gdzieś tam są schowane.
Znając życie, to ja coś zaraz...
O właśnie, o właśnie. I teraz próbujemy bez odklejania, właśnie, żeby nie odkleić, no.
Mogę? Nie. To się tak nie da.
A, da się, da się, da się.
Nie ma mowy.
Dam tutaj małą podpowiedź. Możemy zgiąć w połowie. Jak sobie zegniemy w połowie, bo tu już byłaś blisko i już widziałaś tą czerwoną stronę.
Mhm.
No.
Aha, okej, dobra. Mamy czerwony. Motywacja, zaangażowanie, fascynacja.
Mhm. No to co?
No to...
Szukamy jeszcze zielonej.
Zielony?
Tak, jeszcze jest zielona.
A nie żółty?
A to może żółta. Aha, faktycznie, bo zielona była na początku. Tak, żółta. Mhm.
No ona jest tu, ale jak się do niej dostać?
Mhm, mhm, super, możemy zgiąć znowu w połowie.
Aha, bo to się tak, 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 okej.
Tak, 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 tak.
No ale bez odklejania to się nie da.
Nie, jak, jak zegniemy, to ona się sama otwiera.
Aha, bo ja myślałam, że to się skleiło.
O, właśnie.
No dobra. I mamy to. Efektywność, pasja, sukces.
<laughs> Dokładnie.
Odniosłam sukces. Tak to czuję. <laughs>
<laughs> Dokładnie, właśnie na tym to polega, że wykonujemy z dzieckiem jakieś no mozolne przykłady, tak? No bo dwadzieścia cztery przykłady zadań matematycznych rozwiązać, tak? Czy to jak tobie dałam szyfr, no to jednak wymaga trochę cierpliwości, tak? Ale jak mamy na koniec właśnie ten efekt wow, tak? Bo tą kartką oczywiście możemy sobie chodzić w każdą stronę, tak? I do tego na końcu właśnie pojawia się to najważniejsze, czyli mamy sukces. Niezależnie od tego, jak sobie radzimy z matematyką na co dzień, czy, czy z różnymi innymi takimi przykładami życiowymi, tak? Ważne jest to, żeby pojawiał się ten sukces, bo sukces nam daje znowu motywację, tak? Dalej do, do kolejnego próbowania. I pojawia się u nas w głowie taka ciekawość, że może następnym razem też będzie super i ciekawie, tak? I, e, i może też znowu coś mi się uda kolejnego zrobić. E, teraz muszę zadać jeszcze pytanie testowe. <laughs> E, czy widzimy się za tydzień i robimy kolejną rzecz z innowacji Matematyka trzy i trzy czwarte?
Uprzedziłaś moje pytanie, weszłaś w moją rolę, bo miałam zapytać, kiedy otworzymy to switaśne pudełko z motylkami i, i czy dasz mi szansę rozwiązać to zadanie w przyszłości.
<laughs> <laughs> No to faktycznie. Nie no, oczywiście ja mam tych asów w rękawie, o, jeszcze sporo, więc, więc na, na pewno jeszcze, jeszcze się pobawimy i to nie raz. I cieszę się, że widzę właśnie ten błysk w oku i to takie a, zaangażowanie i tą taką wow, bo widziałam, widziałam, ja muszę tutaj dodać, tak, tak oficjalnie już powiedzieć i dodać, e, że byłaś dzisiaj bardzo zmęczona i jak jeszcze zobaczyłaś, że ja dzisiaj na dzisiaj powymyślałam różne rzeczy, to miałam wrażenie, że zaraz uciekniesz. <laughs>
Mogło tak być. Miałam takie myśli przez chwilę faktycznie, ale e, osiągnęłaś jakiś efekt wow. Zaczęło mi się chcieć i gdzieś tam to e, wciągnęło mnie to. Poczułam jakąś chęć rozwiązania tego e, zadania i, i dało mi to jakąś ogromną satysfakcję. Już nie powiem o tym, że jak mi się udało, to jednak napędziło ten motorek. Także super, super. Zmęczenie poszło. Nie sądziłam, że przy matematyce mm, można się tak wyluzować.
Cieszę się bardzo, ależ oczywiście, że można. <laughs>
Powiem Ci, że udało Ci się mnie zainteresować. Brawo, gratulacje, ale chciałabym to spróbować ze swoimi dziećmi, tylko nie wiem, czy zapamiętałam odpowiednio e, kolejność e, e, prac.
Mhm. Aha, dobra, no tylko od tego właśnie mamy tą innowację, która jest u nas na stronie internetowej.
Mhm.
E, Ona jest bezpłatnie do pobrania, więc każdy z niej może skorzystać. E, Tutaj mamy w ogóle całą instrukcję, krok po kroku. Oj, przepraszam, bo to był kompost od autorki, jeszcze tutaj. Mamy całą instrukcję krok po kroku, wprowadzenie, jak możemy to zrobić. No i myślę, że, bo ty masz dzieci, jedno dziecko jest młodsze, tak?
dziewięć i dziesięć lat.
No to może pokażę po prostu już tą czystą, czystą stronę. Tutaj mamy puste kartki do wypełniania własnymi przykładami. I tak naprawdę nie ma znaczenia, to między nami oczywiście, nie ma znaczenia, jakie będzie działanie, tak? Więc tu możemy sobie wpisać, jak chcemy, w zależności od tego, co, co chcemy wyćwiczyć z naszym dzieckiem. Może to być przykład na dodawanie, mogą to być przykłady na odejmowanie, może być mnożenie, cokolwiek tak naprawdę. I wpisujemy na karteczce przykład, na przykład dwa razy osiem, na innej karteczce pięć razy siedem, a na innej karteczce jeszcze inne działanie. Możemy je mieszać dowolnie, tak? No bo to jest też z nimi po prostu w wakacje pobawić. Więc w ten sposób wypełniamy wszystkie dwadzieścia cztery karteczki, później je wycinamy nożyczkami, tak?
Mhm.
No i jaką ma, jaki mamy pomysł? Możemy albo zrobić tak, jak tutaj były takie kinder niespodzianki, jeśli mamy kinder niespodzianki. E, Ja na często też wykorzystuję pudełeczka adwentowe. E, Nie będę może robić reklamy sklepu, ale w okresie świątecznym jest ich, jest ich dużo w różnych miejscach dostępnych. Możemy też sobie pozaginać właśnie karteczki takie na takie kopertki. E, tutaj właśnie z doklejoną akurat biedroneczką.
Urocze.
Ale możemy po prostu wziąć jakieś pudełko, może to być nawet słoik, cokolwiek. Możemy takiego stworka, potworka zrobić wspólnie z dzieciakami. Na zasadzie tego, że to będzie stworek, potworek do zabawy z matematyką. Gdzieś tutaj były właśnie umieszczone w, w, w publikacji pudełka. O, właśnie takie stworki, potworki zrobiły dzieci w ramach testowania innowacji ze swoimi rodzicami. Ten stworek, potworek czarny miał, że tak powiem, takie karteczki w kształcie tablic rejestracyjnych, ponieważ chłopiec był zafascynowany tablicami rejestracyjnymi, no to mama wykorzystała właśnie tą fascynację do tego, żeby żeby tam napisać przykłady. Więc te stworki, potworki mogą być, im będą ciekawsze, tym będą lepsze, im będą bardziej dziecka, to będą jeszcze, jeszcze ciekawsze. I te stworki, potworki później wielokrotnie wykorzystujemy, więc będziemy do nich wracać i zawsze się fajnie z nimi bawić w matematykę. Więc też do tego zachęcam. I do takiego stworka, potworka wkładamy te dwadzieścia cztery karteczki, a resztę już wszystko też.
Fantastyczne, fascynujące. Dziękuję Ci za ten pomysł. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy to stworzymy. Dzięki.
<laughs> Ale proszę bardzo, cała przyjemność po mojej stronie.
Powiem Ci, Moniko, i Państwu, że naprawdę do tego pomysłu kreatywnej e, matematyki dziś wieczorem po ciężkim dniu troszkę byłam sceptycznie nastawiona, ale jednak przekonałaś mnie. Dziękuję Ci za to.
<laughs> Cała przyjemność po mojej stronie.
Pójdę na pewno dzisiaj spać uśmiechnięta i, i, i zadowolona i przede wszystkim usatysfakcjonowana z tego, że wykonałam zadanie i wykonałam je dobrze. Jeżeli Państwa przekonaliśmy, jeżeli Państwu się podobało, chcielibyście Państwo z nami spróbować pobawić się matematyką, rozmawiać o matematyce, o edukacji, zapraszamy na nasz kolejny odcinek, który już niebawem, wkrótce.
Mhm.
Dziękuję, Arleta Kucharska.
Dziękuję serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.